Siemandero, z tej strony Crazy Cat i witam was w kolejnym odcinku MedievalDynasty. Skończyliśmy tam, gdzie ostatnio i nasza Kaśka zmieniła fryzurę, mamy bodajże wiosnę, więc jest gorąco. Niemniej zaczynamy kolejny odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, zatem zapraszam do rozgrywki. Witajcie serdecznie w MedievalDynasty. Przyznam się szczerze, że ten odcinek miał być nagrywany w dniu pełni bobra, a właściwie pełni księżyca bobra. Niestety bobry nie były po mojej stronie i postanowiła się mi gra i wykrzaczyć, a później w ogóle nie nagrało mi głosu, więc finalnie dzisiaj nagrywamy raz jeszcze, więc są pewne zmiany. Mianowicie tutaj stał łucznik, nie ma go. Przed chwilą sobie wykopałam glinę, więc żeby było zabawniej, tam też nie miałam głosu, ale widzę, że tutaj chyba jeszcze jest, tak, jeszcze jedna takie złoże gliny mamy, więc sobie tutaj zaraz wykopiemy. W ogóle pokuszę się, żeby zrobić tutaj jakieś zdjęcie. Więc już momencik, zaraz sobie tryb fotograficzny odpalimy. Już chciałabym to ładnie tak uwiecznić. No nie tak nisko, kobieto, kochana. Dobra, ukryj inter. No może jeszcze nie ukrywaj, bo chcemy tutaj zrobić naprawdę ładne zdjęcie do miniaturki. Pole widzenia może tak. Obrót kamery nie, ale jasność, kontrast, żeby było. Nasycenie oczywiście. Ukrywamy i to było bodajże to albo to. No, akurat zawsze zapominam, które to było, więc możemy tutaj dokończyć. Chowamy naszą łopatę. Kamieni tych chyba nie zbieramy. Ja tutaj sobie jeszcze... O, jeszcze jedno. Dobrze. Tyle gliny to nam naprawdę będzie <laughs> ciążyło później, ale okej, mamy dużo gliny. Ostatnio mieliśmy tutaj bardzo nieprzyjemnych gości, to teraz złoże gliny będzie jak znalazł, jako nagroda pocieszenia. Ale ja tu jeszcze chwilę temu byłam i miałam jakieś fajne grzyby i teraz ja ich szukam po prostu. Albo one były w tamtą stronę bardziej? Momencik, zaraz tutaj obczajmy, bo ja tutaj przechodziłam kawałek dalej. Wiecie, tutaj mamy oczywiście nasze łosie albo co innego. Dobra, tutaj zebraliśmy. Okej. A może kawałek dalej one były? Dobra, nieważne, idziemy na drugą stronę, bo chcę tutaj trochę poeksplorować. Widzę, że tutaj się jeszcze <laughs> zrespiło kolejny raz, więc spoko. Kamienia nie potrzebujemy. Chcę tylko się przejść, zobaczyć, czy nie będę musiała za chwilę uciekać, bo taka możliwość też istnieje. Bo ci łucznicy byli w dwóch miejscach. O, to ci zimno, czy co? A nie, zmęczona raczej. Niestety obstałem, że bobrów to już raczej nie uchwycimy, niestety. Znaczy bobry, co ja mówię, bobry to... No w sumie bobry też były, ale chciałam borsuki. Ale mamy podgrzybki, więc tutaj widzę, że na jesień mamy bardzo fajne możliwości. Chyba że to doszło oczywiście z aktualizacją. Ja nie chcę tak daleko odciekać od naszego miejsca zamieszkania. Wiecie, tutaj chciałabym tylko trochę poeksplorować. Zbierz te platyki, a co tutaj miałam? Gdzie tutaj jest ten dziurawiec? Gdzieś tu miałam jakiś dziurawiec. O, babka lekarska, cofnijmy się. Tak tylko sobie tutaj popatrzymy. Wiecie, nie chcę się oddalać po prostu. Tu jest kamień, dobra. Tu są jeszcze jakieś grzybki, rydze. No fajnie. Jestem tylko zaciekawiona, czy to dodali z aktualizacją, czy jak. Dobra, ja tutaj obserwuję nawyk już chyba z DBD, więc wracamy do naszego tutaj miasta. W sumie widzę, że znów mam jakieś przestery, jeśli chodzi o grafikę, ale wiecie, ja się nie śpieszę, więc liczę, że ten odcinek w ogóle być może dzisiaj wpadnie, nie umiem obiecać, ale się zobaczy. Jak wpadnie dzisiaj, to będzie fajnie, jak wpadnie jutro, też będzie fajnie. Liczę, że do porodu raczej nie umrę, bo zostało tam niewiele.
Dobra, idziemy trochę wolniej, żeby się nie zmęczyła. Żałuję, że wtedy nie nagrałam, bo tam miałam ciekawą pogawędkę, a nie chcę za bardzo iść znów w te miejsce, tak, że tak powiem, bez czapy, bez przygotowania, bo wtedy to naprawdę uciekałam po prostu przed tymi ludźmi. Widzę, że tutaj króliki są, ale na tą chwilę po prostu... O, tutaj są te grzybki, więc jeszcze je tutaj pozbieramy tak zwane sowy. A też nie za dużo, wiecie, nie chcę, że tak powiem się... O, już widzicie, zebrałam <laughs> trochę grzybków i już jest źle. O ile przekroczyliśmy ten. Dobra, co tutaj możemy wyrzucić? Tam, że glina nam trochę ciąży, a gliny nie chciałam się pozbywać tak od razu. Gdzie to jest? Ale co by miało najbardziej, że tak powiem, nie uciążyć? Możemy tutaj to wrzucić? Nie. Żelazna siekiera. Może przerzucimy ją. Ale to i tak nam nic nie daje. Abym zjadła te jagody po prostu. Zobaczymy, czy to coś nam da. Dobra, możemy dojść, więc trochę tutaj, że tak powiem, zjedliśmy. Ale przeciążenie nadal mamy, więc się wracamy do domu. W ogóle nie wspomniałam finalnie, że tutaj mieliśmy <laughs> mały wypadek. Była burza, więc jest trochę prześwitów w niektórych miejscach. Muszę jeszcze to obczaić. To chyba był dom albo chata myśliwska. Chata myśliwska. Dobra. Teraz ja sobie muszę tutaj obczaić, gdzie miałam młotek. Ósemka. Dobra, ósemka. Ja bym chciała tutaj naprawić to. Dobra, co możemy? Ten wariant jest wybrany. Ja chciałam tutaj naprawić bardziej. Moment, zaraz tutaj obczaimy. To tak będzie już teraz. Aha, czy jeszcze sobie możemy tutaj ususzyć sobie mięso. Super. Ja bym chciała zobaczyć to ususzone mięso. No dobra, a tu co możemy? Aha, czyli tu możemy robić nasze strzały, a łuk? Do łuku nam troszkę brakuje technologii, a do tego już nie. A to kupimy schemat. Dobra. Bo ja tam w sumie ogarnęłam sobie łuk, ale w planach w ogóle miałam, żeśmy chcieli tutaj jeszcze ogarnąć jedną kwestię. Tego jak wiem, to nie podnosimy już. Już nie, patyki podnosimy chyba. Nie wiem, co ja chciałam. A, znów nas przeciążyło. Gdzie te patyki?
No, upuść, kochana. Wszystkie. Dobra. No to idziemy do naszej piastowni, żeby tutaj jeszcze coś ogarnąć, bo nie wiem, jak tam będzie z porami roku, że wiecie, za chwilę jest zima, a tu mamy na razie jesień, więc chcę parę rzeczy posprzedawać. Moment. Ja mi tutaj widzę Derwana, czy mi się wydaje? Nie, to nie był ten, to też nie był ten. Momentito. To nie był żaden z nich. W sensie, tak myślałam, czy może zrespiło mojego ex-męża. Nie, więc idziemy jeszcze posprzedawać. Liczę, że zdążymy, bo nie patrzyłam w sumie, która to była godzina, jak szliśmy sprzedać. I chyba jednak fryzurę zmienimy. Coś mi się zdaje, że ta fryzura bardzo postarza naszą kochaną Kaśkę. Więc idziemy najpierw posprzedawać, a potem idziemy ogarnąć ostatnie rzeczy. Dobra. Nie, to nie do ciebie, do ciebie musimy. Najpierw posprzedajemy, a potem po prostu ogarniemy co nieco. Dobra, to było to. Kamieni też sprzedajemy w sumie i tak potrzebujemy na później kasę. Mleczaka też sprzedamy. Ja bym chciała najbardziej glinę sprzedać, jeśli mi się uda. Przy okazji oczywiście sobie tutaj zrobić troszkę miejsca. Truciznę, kurczę, truciznę bym nie sprzedawała póki co. Wino nam niepotrzebne, to raczej sprzedamy. Mam nadzieję, że worka nie sprzedaliśmy, ale jak sprzedaliśmy, no to kurczę, trochę szkoda. Dobra, to też sprzedamy. Bo z tego co wiem, żeby mieć konia, potrzebuję tutaj mieć stajni. Teraz ta nikczemna tego. Mięsa jeszcze bym nie sprzedawała. Glina. Może glinę sprzedajmy. Dobra. Coś tu jeszcze chcieliśmy sprzedać? Żelazna. A miedziana. Miedziana jest droższa, ale miedzianą raczej bym chciała jeszcze zachować. Siekiera, a tam też siekiera. Dobra, to tą sprzedamy. Tą się byśmy jeszcze chyba wyposażyli. Ten nóż, ale nóż ma mało procent, a raczej naprawić nie możemy. Łopata jest nam potrzebna. Młotek też. Dobra, zobaczmy, co u niej można w sumie jeszcze kupić. Zimowy płaszcz to będę potrzebowała później. Piec raczej nie. Kurczę, trochę drogie te rzeczy. Na razie nie. Myślę, że zaryzykuję i idziemy szukać naszego cyrulika. Bogdan to nie był. Dobra, tutaj nie. Możemy iść kawałek dalej. To chyba było gdzieś tutaj, mi się zdaje. Gdzie ten cyrulik?
A, tu jesteś. Ja cię nie widziałam, kolego. Myślę, że czas na strzyżenie kolejne. Dobra, to teraz na pewno chciałam zmienić włosy. Okej, co tutaj mamy w sumie dostępnego? Ja nie chcę tego kucyka. Ten kucyk mi się tam nie podobał. Jakoś mi się nie widzi, więc... Ona chyba w sumie w tych startowała, mi się zdaje. Tak, w tych startowaliśmy. Tych nie chcemy, a chcę coś może takiego? Z drugiej strony tamte mi się bardziej widziały, jak miała... Ja jej trochę w sumie później zmieniam kolorystykę. Dobra, ja bym chciała może nie szare, ale wiecie, niech wróci do tych <laughs> rudych. Jakoś rude mi pasują u niej. Może taki lekki odcień odmienić. Coś tutaj jeszcze spróbujmy. Okej, coś takiego. Wiecie, tutaj muszą zajść u niej zmiany. Jeszcze ten typ, coś tutaj pokombinujemy. Bo tak to jej nie pasuje. No, nie widzi mi się ona w golonych, a bynajmniej nie z twarzy. Rozpuszczone też za bardzo do niej nie pasują, chociaż ciężko będzie z nią, żeby tak ładnie tego. Myślę, że zostawimy te, czyli pierwotne, dobra. To tu jeszcze możemy. Bym ją trochę wybledziła, bo ona miała naprawdę, chociaż nie, może trochę bardziej opaliła, bo ona miała chyba gdzieś tu, a ja bym chciała... Dobra, dwójka, coś tutaj możemy zrobić? Tutaj nic nie zmieniłabym. Mnie te usta bym trochę tam... Nie możemy <laughs> ust. Tak patrzę, co możemy zmienić. Piegi. Piegi bym może jej dała. A chyba tutaj... Dobra, zróbmy tak. Blizny już jej nie dawaliśmy, że tamte się zaleczyły. Oczy zostają. Włosy, no tak jeszcze tutaj patrzę. Tych ona mi się nie widzi, a ona jest kobitką, więc musimy wrócić do tych. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Ja bym chciała trochę... A, dobra. Ciężki wybór, prawie jak w Simsach. Już miała, więc raczej
I grew up reading stories. How I believed that I could climb through.
jakby wyglądała w tych... Że umocniła się Cyrulikowi ręka.
Oh, all the fire and glory, all the revenge and all the rage. Have you heard of the heroes and
Akceptujemy to. I wracamy do starego wyglądu i mamy już noc. Trzeba wracać do domu, się przespać i liczyć, że wszystko będzie ok. Okej, w sumie spotkaliśmy kupca. Jestem ciekawa, co z tego wyniknie, bo wcześniej nie widziałam, więc tutaj pogadamy. Myślę, że coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Pokaż mi swoje towary. A czemu? Okej, czyli w sumie mamy takiego kupca. Może nawet zrobię tutaj zdjęcie jakiekolwiek, bo tego kupca akurat spotkamy pierwszy raz. Już sobie tutaj przechodzę w jakiś tryb. Dobra. Ten musimy trochę jednak rozjaśnić. Może nasycenie troszkę mniejsze, chociaż chciałam tak ładnie <laughs> zrobić zdjęcie. A dobra, jak wyszliśmy, to spoko. Tutaj mogliśmy spotkać kupca, a jeszcze chcę się przejść tam, pozwiedzać dzisiaj trochę opustoszałe lokalizacje. Tak, występują tu wrony, występuje tu dużo rzeczy. Dobra, otwórz skrzynię. Nam się przyda, im się już nie przyda. Obym tylko nie żałowała tego, patrząc na udźwig. Ale dobra, jeszcze tutaj zerkniemy. Nie wiem, czy mi się wydawało, czy ktoś tam był. Łowca, dobra. Dobra, ale nie będziemy okradać chyba dzieciaka. Chociaż zobaczyć porzucone zapasy. A, najwyżej mnie, kurczę, wygoni. No dobra, czyli tutaj pozwiedzaliśmy. Teraz jeszcze tu zobaczę, czy coś jest w okolicy, bo wiecie, nie chcę się spotkać z żadnym z wilków, innych takich. A wiem, że... O, jastrząb. To co możemy tutaj porobić? Wymagane kilo. Dobra, czyli tu mamy jakieś skały. Będzie fajna lokalizacja, żeby tutaj... A mamy w ogóle kilof? Zaraz zobaczymy. Czy mamy kilof. Nie, nie mamy kilofu, a skrafcić chyba go możemy. Nie jestem teraz pewna, muszę go odnaleźć. Kamień i kłoda, dobra. A tam co jest? Ja tylko zobaczę, co to jest. Najwyżej, o, to był jastrząb, dobra. Dobra, zaraz wracamy tutaj do domu, więc nie martw się. I tym finalnym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Ja powiem szczerze, trochę eksploracji mi się przydało. Zwłaszcza, że realnie potrzebowałam trochę odmiany od Simsów. Niemniej myślę, że jeśli chodzi o serię taką jak Raft czy Green Hell, no to niestety po nowym roku ona trochę wymaga ode mnie. A teraz ten czas przed grudniem jest dla mnie bardzo intensywny. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia!
I grew up reading stories. How I believed that I could climb through every page. I roll of fire and glory.